Siemano, z tej strony Wojtek i dzisiaj będziemy sobie grali w Roblox. Ale w sumie zanim będziemy grali w Roblox, to musi to co będzie na, co wylosujemy na tym kole fortuny, będziecie musieli zostawić pod dzisiejszym odcinkiem. Sprawdźmy. Będziecie musieli zostawić pod tym filmem, filmem łapkę w górę i subika. A teraz będziemy grali w, w Roblox. To, to chyba nie pogramy. A może pogramy? Ok, to pogramy. Będziemy sobie grali w Race Clicker. Ok. Um. Idziemy tu o. Chodzimy na serwer. Na serwer. Dobrze, dołączamy. Będziemy dzisiaj grali. Kurczę. Ale jestem wolny. Szkoda, że nie można podczas tego wyścigu klikać. No to czu, no to cóż, biegniemy. Ale długo szybciej, dawajcie. Jak czym więcej będzie łapek pod dzisiejszym filmem w górę, tym szybciej będę tam biegał. Szybko! Zostawcie dużo łapek pod tym filmem, żebym szybko tam dobiegnął. Szybko. Stawcie szybko lajki, suby, żebym biegał szybko, normalnie jak ci ludzie tutaj na tej tabelce. pięćdziesiąt ka przebiegają w sekundę. Ja tu nawet daleko nie pobiegłem. Biegniemy. O, mam to przejść speed. Szybko musimy.
Nawet nie widać pierwszego. Szybko biegnijmy. Jeszcze dobiegnę do... Jak szybko tutaj widzieliście tego gościa tu? Jak szybko tu pobiegnął? Oh my god. Ale on szybko biega. Jak chcecie, żebym też tak szybko biegał, to zostawcie suba i lajka pod tym filmem. A ja tutaj o, za daleko nie pobiegałem. O, szybko klikamy. O! Czemu nie można klikać? Co to jest tu? Co jest? A. Teraz. O, klikamy. Szybko. Szybko klikamy. Odbiegniemy. Widzicie? Już szybciej biegam. Pozostawiliście pod tym filmem lajka. I żebym biegał jeszcze szybciej, to musicie więcej lajków zostawić. Oczywiście. I napiszcie komentarze. Oczywiście jak będą, to napiszcie, czy wy czy chcielibyście zagrać ze mną w tą grę. Um, jakbyście podali swój nick, to bym może was dodał do znaj. Byśmy mogli w tą gierkę sobie pograć. W końcu widzicie? A przedtem to nawet tego nie widziałem. A już jestem na pierwszym. Jeden win mam. Już. Ale ten jeden gościu tutaj na stotysięcznym tak szybko biegnie pewnie. To był pewnie ten... To, to ten tutaj. Te tu te trzy paski. To to jest ten gościu. Tak szybko poleciał. On to pewnie ma z milion winów. Bo to za ostatnie dostaje się sto tysięcy. To jeszcze jest dwadzieścia cztery tysiące. W ogóle tu z tego dużo. Już jestem na trzecim. Ten gościu jest najszybszy normalnie. Jest taki szybki. Tylko mi się dobiec do tego. Do tamtego ostatniego.
O nie, dawaj szybko do tego tutaj chcę dobiec. Dawaj szybko, pięć sekund. Jest, dobiegłem. O, kurczę. Ale już byłem tam dużo. Daleko byłem trochę. I znowu muszę iść sześć. Speeda mam. Ale zaraz będziemy so sobie klikać. Gdzie jest ten gościu? To jest ten gościu. Czekajcie, zaraz sprawdzimy. Kurczę, zapomniałem klikać. Teraz będę na pewno miał mniej. Mniej. Kurczę. pięćdziesiąt jeden. Ajajajajaj. Kurczę. Trochę mniej. To się zagapiłem. Bo też nie zostawiliście łapki pod tym filmem. Zostawcie łapkę, a będę śmigać tak szybko jak ten gościu. To to on jest. Ci tutaj dwaj. Na gole tutaj, gdzie są już na pięć tysięcy, to to są totalne kozaki. Oni są kozaki. A najlepszy jest ten, co ma tą maskę i to jest czerwony. On jest taki kozak, żebym, żebyś, żeby ja tak biegał, to musicie zostawić dużo lajków pod tym filmem. I czemu ja biegnę w ogóle w ścianę? W ścianę znaczy, nie wiem. Już mam dwa winy w ogóle. To w sumie na... bardzo dobrze. Jak na razie. Ok. Jeszcze jest trzydzieści trzy sekundy. To jeszcze nie jest tak mało. Ok. Co? No już jest dwadzieścia sekund, to już jest trochę mniej. Musimy szybko dobiec. Mam jeszcze piętnaście sekund, już dziesięć. Ale ten czas szybko biegnie. Normalnie, tak jak ja, tylko szybszy. O, to już sobie nie pobiegam. A.
I oni to tam grają pewnie z pięć godzin. A tu dopiero dziewięć minut? Nie mam pytań. pięć win. pięć. Ale to dużo. Ja nawet nie mam trzech. Oni już do mnie mówią, żebym... Ok, teraz klika, klikamy. Szybko. Jeszcze dziesięć sekund. Kurczę. Za pierwszym razem byłem najszybciej. Ok. Jeszcze. Pogramy sobie troszkę tak chwilkę, bo mu... i będę kończyć. Może nagram z tego kolejny odcinek. Ok. Ja robię cięcie i widzimy się zaraz. Wow, to samo mi biegnie. Już robię cięcie. Już zrobiłem cięcie i, i pozbierałem sobie jednego wina. I skończyłem rundę. Pogramy może sobie jeszcze z, dwie, z jedną. Ja już my się już widzimy, jak będę klikał. Ok. To się zacięło. Ok. Już. Klikamy. No nie wierzę. To nieźle. Zacięło się, jak klikałem. Nie ma sensu biegać. Może będę mógł sobie coś kupić. Sprawdźmy shop. Czekajcie. Czekajcie, sobie wyjdę z, z gry i wejdę, bo chcę sprawdzić, jakie są kody, albo czy w ogóle są kody. Ok.
O, kto robi cięcie. Już jesteśmy. Jak, jak ten. Nie mogłam. Sprawdziłam i nie było żadnych. Ale już dołączyłem, jest gituwa. Ok. To już, kto tu napisał siema? A nie, nie będę tego czytać. To to z kogoś sprawy. Nie moje. O, kto będzie... O, kto klikamy? Będzie gramy. Teraz na pewno będę mieć więcej niż... O! Będę mieć sto. Dawaj, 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 dawaj. Jest, mam sto. Mam sto dwadzieścia. Wow. Widzicie? Zostawiliście pod tym filmem lajka i suba. Dlatego mam więcej. Lepiej jest chyba jak skaczemy. O, widzicie? To samo mi biegnie. Jak biegniemy szybko, się tak rozpędzimy szybko, to potem nam postać sama biegnie. Ale szybko biegniemy. Oh my god. To wygląda, jakbyśmy byli jakimś Michael Jacksonem i biegli do tyłu. Ale iluzja. Nie no, to straszna iluzja normalnie. Czy dobiegnę do drugiego? Sprawdźmy. Tak szybko, no to na luzie dobiegniemy. Jeszcze zostało nam dwadzieścia pięć sekund. Ja tylko skończy się to i już otworzymy jedno jajko i zrobię z tego kilka odcinków.
Więc warto oglądać. I tak jak mówiłem na początku, powiem, mówiłem już to kilka razy i tak powiem. Zostawcie lajka i suba pod tym filmem. Ok. A my sobie teraz otwieramy jajko. Zostawcie dużo su- subów i lajków, żebym dropnął coś fajnego. Ok. Dajemy. Kupujemy. Wow. Da, dropnęliśmy rare. piętnaście procent. No w sumie to też nie jest... Co? Nie gadaj. Nie gadaj. Ale dobry. Widzicie? Daliście mi suba. Widzicie teraz, co się stanie? Znaczy lajka. Patrzcie teraz na to. Ui. Ui. Widzicie, jak, co się stanie, kiedy mi zostawicie, kiedy zostawicie łapkę w górę i suba, dużo łapek w górę, to się stanie. Wow. Napiszcie komentarz, oczywiście, czy, be, czy jaki macie nick, bo może dodam was do znaj i, będzie, i będziemy mogli pograć. Oczywiście tu się pewnie lepiej znacie, bo wy pewnie jesteście lepsi. Albo tam jeszcze w to nie graliście. Ale jakbyście chcieli, to bym mógł z wami pograć. Tak. Sobie tą rundeczkę pogramy. Jeszcze minuta. To na spokojnie. Co to było? Widzieliście? Sobie teraz biegniemy automatycznie. Automatycznie w ogóle nie muszę nic dotykać. Widzicie? Samo mi biegnie. Essa ziom. Ok. Jest ktoś za mną? Nie ma nikogo. O, już mam to swoją ten, swoją linię.
Ten mój pecik, te takie te, widzicie? To jest tu. Ta taka linia. Ok. Idziemy jeszcze. O. pięć sekund i sobie skończymy odcinek. I może i chciałbym powiedzieć, że może niektóre shorty będą się pojawiać. Yy, co znaczy shorty to będę może nagrywać jeden na dzień, może dwa dni i będzie jeden short, to wie. Zostawcie łapkę w górę i suba, a ja kończę. Ok, nara.